Witajcie, jednak postanowiłem, przekręcam to i to będzie część ta druga będzie po prostu. Zrobimy część drugą i będzie część trzecia, jak wykańczam to. To jest moim zdaniem dobry plan. Więc jakby powtórka z rozrywki, wkręcanie i patrzenie. Już źle wkręcam. No bo tak to trochę nieładnie, jak was tak zostawię bez niczego. Tutaj wykręciłem te wkręty częściowo, to się trzyma. Teraz to tu przykręcamy. Dobrze przykręcam. A, nie w tą stronę. Muszę cofnąć. O, dobra. Nie powinno się rwać. Będzie... Przecież nikt z tego nie będzie strzelał. Co nie? No chyba nie. Jak tak, no to nie trafi. <laughs> Może wchodzi dobrze. Teraz tu nie, tu jest przykręcone, jest. Dobra. Teraz jeszcze tu trzeba dokręcić to. I tu też ten dokręcę. Tu się nie trzyma. I tu się nie trzyma. Czyli teraz tutaj przykręcamy. W te dziury. W tamtą dziurę przykręcamy. Nie. I tu. Nie wiem, czy tu kręcić, jak to. Przykręcę, co mi szkodzi. Dobra. Kolejne. Przykręcanie.
A i wychodzi bokiem. Cofam. I tutaj. Dobra, nie wyszło. I tu. Jeszcze teraz będę sprawdzał, czy wszystko. Oj, tutaj źle. Wykręcać szybko. Dobrze jest. Tak, na drugi raz. Trzecie to już będzie miód malina. Tutaj przykręcone. Tutaj przykręcone. Tu, tu. A to teraz znów. Teraz tutaj, tak. O. I teraz wszystko ze sobą pasuje, nie tak jak wcześniej. Dobra, to już sobie usiądę. Bo po co mam stać? Chodź, klateczko. Szybkie wkręcanie. Trochę trzeba napchnąć, żeby nie była krzywa. O, nie, nie odsuwaj. Kurde, wkręt. Idź jak ja ci każę, mam ferie, to można sobie kurna. Jeszcze raz w innym miejscu teraz spróbuję, bo tu już nie mogę podrównać tego. Oj. Nagnij to.
Zaraz to nagnę. Nie. Nie będzie się trzymać. Muszę tu kręcić kawałek dalej. Dobra, będzie chodzić, no. Mówię, tak jak nikt nie będzie chyba z tego strzelał, nie wiem. Dowiem się kiedy indziej. Dziwne, że tu w tego wkręta nie trafiłem. Dobra, i to chyba będzie koniec drugiej części, ale jeszcze nie wiem. O, no i cyk. A, jeszcze nie. Jeszcze tutaj trzeba przykręcić. Albo nie, tutaj nie będę kręcił, bo tu będę kręcił jak ten. Jak będę mocowanie przykręcał, więc dzięki za obejrzenie drugiej części i chyba będzie jeszcze trzecia, jeszcze nie wiem. Na razie, do zobaczenia chyba w trzeciej części.